Przykłady światowe dzisiaj, co kraje upadają, gdzie stwierdzono, że dorzucimy pieniędzy do rynku, damy ludziom, roz, rozkręcimy koniunkturę.
Ale nie dali ludziom, tylko bankom zachodnim dali.
Po, po roku o, okazuje się, że te kraje mają jeszcze większy problem z zadłużeniem. Pieniądze, przedsiębiorca to nie ma maszynki do drukowania. Pracownik musi być wydajniejszy, musi zarobić na te pieniądze. I tu w kapitalizmie nie ma, że pieniądze się biorą z księżyca. Dlatego ja, ja mam pewne obawy, że już dzisiaj obciążenie, nie wiem, czy wiesz, ile kosztuje utrzymanie jednego pracownika. Same opłaty.
Wiem, bo mam sześciu pracowników, no wiem.
No to doskonale sobie zdajesz sprawę. I teraz jeżeli podniesiemy płacę minimalną, jak proponuje S L D, do dwa tysiące sto złotych, czyli de facto jeden pracownik to będzie tysiąc sto, prawie tysiąc złotych opłat miesięcznych, czyli z, z dnia na dzień o czterdzieści procent wzrosną koszty utrzymania pracownika. Twierdzę, że to jest niebezpieczne. Jeżeli to by zostało zrealizowane, wiem, że to są obietnice wyborcze, ale chcę to właśnie zdemaskować, to po prostu nasza gospodarka się cofnie.
Ale nikt, ja, ja jako Prawo i Sprawiedliwość nie mówię tego, że to zrobi od razu, tak? Tylko to nie jest proces, który, który przychodzę dzisiaj, prawda, i już o, zmieniam, wprowadzam.
To jest priorytet dla naszych...
To dla nas również.
To jest coś, co się robi
No wiadomo.
To są, to są, to co panowie rozmawiają, to są naczynia połączone.
stopniowo.
Jeżeli, tak jak pan tu wspomniał, i bardzo dobrze, że to wspomniał, odnośnie tak zwanych pseudoszkoleń, też mam e, takich parę przykładów, gdzie robi się trzymiesięczne kursy angielskiego, bo Urząd Pracy, tak to już jest daleko, według mnie skorumpowane, że Urząd Pracy wymaga e, egzaminu z języka, bo jest tak zwany pracodawca, nie ma pracodawcy. I to jest, ja wiem co mówię, nie było pracodawcy nigdy, tylko to wszystko jest połączone po to, żeby pieniądz wyciągnąć, który wpuszczamy na rynek, podnosząc średnią krajową, podnosząc współczynniki, które też wchodzą w koszyk inflacyjny i nagle się okazuje, że te pieniążki, które dorzucamy z Unii, e, są na rynku, tylko nie tam, gdzie powinny być.
Jest pan teraz przy głosie, więc może pan zadać pytanie.
Kontynuując, ja chciałem się spytać właśnie, e, krwią gospodarki jest przepływający pieniądz. Przepływający pieniądz. W trosce o średnich i małych producentów, którzy tak na dobrą sprawę dzisiaj utrzymują e, duże przedsiębiorstwa. Co mogłaby pani Małgorzata zaoferować, by rozwijać tutaj w danym rejonie przedsiębiorczość, średnią, małą, by te miejsca pracy tworzyć, poprawiając płynność finansową tych firm?
Komu? Małym? Ja myślę, że <clears throat> pierwsza kwestia to jest taka, że wiąże się to zapewne z tym, że do naszego terenu powinni wracać młodzi, wykształceni ludzie, którzy zdobywają tu doświadczenia w dużych miastach. Ja się nie boję tego, że młodzi wyjeżdżają do dużych miast, oprócz tego tam kończyli studia, tam zdobywają, zdoby, tam zdobywają pierwsze szlify. Czasami te pierwsze szlify zdobywają właśnie Zagra- poza granicami kraju też się tego nie boję, że wyjeżdżają, że się, że tam zdobywają pewne doświadczenie. Myślę, że w momencie trzeba taką stworzyć tutaj na tym terenie e, takie możliwości, żeby ci młodzi ludzie mogli po pierwsze tworzyć własne firmy, żeby się tego nie bali, żeby nie bali się stawać do konkursów na właśnie dyrektorów szkół, na, na, na stanowiska w urzędach. Ja panu powiem, że uczestniczyłam niedawno w kilku konkursach na dyrektorów i ze zdziwieniem stwierdziłam, że młodzi z różnych przyczyn wcale się do tych konkursów nie garną. I rozwiązaniem jest to jakieś takie ośmielenie tych młodych ludzi, powiedzenie im, że po pierwsze takie samozatrudnienie, czyli zdobywają już w szkołach te pierwsze szlify, wiedzą jak mają zajęcia z przedsiębiorczości. W tej chwili Platforma proponuje, że nawet matura może być z przedsiębiorczości jako, jako po prostu przedmiotu, po to, by tych młodych, no młodych, prężnych zachęcić, zmotywować do, do działania. Wiemy dobrze, że jest u nas ten, ten taki, jest ca-, ta cała s-, taka strefa przemysłowa i potrzebni są tacy, którzy nie boją się wziąć, że tak powiem, życia no, na swoje barki i z tym problemem się zmierzyć. Bo oprócz tych wielkich przedsiębiorstw, których to, trochę tutaj w Żarach jest, te małe przedsiębiorstwa, ja tutaj mam też wielu przyjaciół, którzy jeszcze dawniej tworzyli takie przedsiębiorstwa, ale w tej chwili nie widzę takich młodych, prężnych, którzy do tego by, do tego by stanęli.
Krótka odpowiedź.
Dziękuję. Chciałbym troszeczkę uzupełnić, bo pytanie brzmiało w ten sposób, żeby otrzymać odpowiedź informującą nas, co, co spowodowało, co mogłoby spowodować, żeby poprawić płynność, po to, żeby te średnie i małe przedsiębiorstwa mogły się rozwijać.
To będą to
W tym, w tym wypadku wydaje mi się, że jeden z programów, punktów, który kiedyś był poruszany w Platformie, ale, ale niestety nie udało się to wprowadzić w przeszłości, a który funkcjonuje w Belgii, Holandii, Danii, przepisy, które wyraźnie mówią od niezapłaconego, od niezapłaconego nie płacę podatku, obojętnie czy to jest płaca, czy to jest płaca, czy to jest płaca, czy to jest niezapłacona faktura, to powoduje, czy oczywiście są jeszcze inne tam warunki, że ja muszę jakąś restrukturyzację zrobić, że państwo może mnie raz w życiu chronić, jeżeli płacę Z U S, płacę podatek na czas i nie jestem zarejestrowany w Urzędzie Skarbowym.
dla początkujących. Mhm.
Tego typu rzeczy są ożywiające gospodarkę, bo krwią gospodarki jest przepływający pieniądz. Jeżeli duże przedsiębiorstwa nie płacą, średnie, średnie mają poddostawców małych, to ja z tego co wiem, jeżeli nie płacimy sobie po dziewięćdziesiąt dni, najczęściej ten mały na ten mały pada i, i tak na dobrą sprawę, tam gdzie najwięcej ludzi zatrudnianych, my kłopoty stwarzamy, my jako państwo.
Dlatego wydaje mi się, że ja wchodząc do, do, do Sejmu chciałbym dbać o te sprawy gospodarcze, by poprawiać przepłynność, płynność pieniążka, by, czyli ta krew, żeby zaczęła płynąć, by ulżyć nie tylko samym podatkiem dla osób prywatnych, osób fizycznych o najniższym stopniu zaszeregowania, zwalniając ich z podatku, ale spowodować, żeby wszyscy płacili. Mnie tylko interesowało, co zrobić, żeby płynność była.
Dziękujemy bardzo.
Ale oprócz tego, że, że są pieniądze, jeszcze musi być taki ten czynnik ludzki, czyli po prostu ta gotowość, żeby oni, oni chcieli.
trzydzieści procent, trzydzieści procent, jeżeli nie jest wprowadzane do budżetu jako producent, jako wytwórca wyrobu lub półfabrykatu, pozostali są przetwórcami lub usługodawcami do czego tego
Ale bardziej ja bym wolał, żeby pan się odniósł do odpowiedzi pani, prawda?
No właśnie, no, no
Czy jest
O tym
nie, rozumiem, że
pan
mówię.
tutaj
zadowolony z jej odpowiedzi, czy...
trzydzieści, trzydzieści procent, jeżeli nie
czy...
No właśnie, czy pan jest zadowolony z odpowiedzi?
będzie dostaw, o już odpowiadam, jeżeli trzydzieści procent producentów będzie niestety poniżej, przekroczymy tą kwotę, to nie, nie interesuje mnie ściąganie ludzi na stanowiska dyrektora szkoły do urzędu, bo to nie są wytwórcy.
próbuję.
Oni nie płacą do końca podatku, przetwarzają podatki, dlatego jestem niezadowolony.
Trzymajmy się czasu.
Ale można zaproponować.
Tak, no właśnie, ale teraz druga, ostatnia seria pytań. E, tylko bardzo byśmy prosili, e, teraz następną zaczniemy serię, ale e, bardzo byśmy prosili, że troszeczkę zejść, żeby pamiętać o tym, że, że to będą czytać, tak, czytelnicy Gazety Regionalnej, mieszkańcy Żar, Żagania, Lubska, Szprotawy.
Ale ja już... No właśnie.
Lokować, lokować
Konkretne nasze tutaj
Może...
może wokół naszych problemów lokalnych, regionalnych tą dyskusję.
Ale my startujemy, dlatego ja powiem uczciwie.
Ale my będziemy na Państwa głosować dlatego, że Państwo chcą rozwiązać nasze regionalne problemy.
Zgadzam się, ale wie, wiecie co panowie, może teraz popełnię faux pas, nie? Ale myśmy, myśmy, myśmy się spotkali po to, żeby prezentować ewentualnie
Ja mówiłem, że to
programy.
siebie, siebie, tak? Bo startujemy na posła do Sejmu.
niż programy.
Dokładnie.
No właśnie, konkretnie, właśnie niech pan zacznie i konkretne pytanie.
Ale dobra, kon konkretne pytanie. Konkretne, słuchajcie, konkretne pytanie z, z, w ogóle z, z innej dziedziny, czyli rolnictwo. Państwo rządzicie, macie, no nie ma, nie ma ministra, nie ma, nie ma.
Ale to dotyczy teraz, przepraszam, czy to ma dotyczyć teraz, bo już tutaj była, była propozycja, że to
Druga seria pytań.
Druga seria pytań, tak,
ma druga seria dotyczyć, ale nie,
Ulokowanych lokalnie.
ulokowana bardziej lokalnie.
ale lokalnie.
Lokalnie. Dobrze, dobrze, lokalnie. Nie ma, nie ma, nie ma państwa z P S L u, chociaż pytanie byłoby do nich, ponieważ mają swojego ministra rolnictwa.
Myśl lokalnie.
Problem dotyczy też lubuskich rolników i to w szczególności dlatego, że gospodarstwa w naszych regionach to są duże gospodarstwa rolne, zwykle dzierżawione od Agencji Nieruchomości Rolnych Skarbu Państwa. Pomysł obecnego rządu jest taki, żeby te grunty prywatyzować, czyli krótko mówiąc przymusza się rolników dzierżawców, tych naszych tutaj też, do tego, żeby te grunty wykupili w tej chwili, bo jeżeli nie, no to zostaną te grunty wystawione do trzydziestu procent zasobów danego gospodarstwa, jeżeli rolnik się nie zgodzi. Co Państwo mają do powiedzenia W tym temacie, ponieważ sytuacja w tym roku jest szczególnie trudna, jeżeli chodzi o rolnictwo, ponieważ pogoda nie dopisała, żniwa wyszły jak wyszły, czyli bardzo źle. Rolnicy nie są w najlepszej kondycji finansowej, a Agencja Nieruchomości Rolnej przymusza dzierżawców w tej chwili do kupna tych gruntów.
Kogo pan pyta?
Pytanie skierowane,
P O, P O.
Kogo?
ale
Kogo?
Kogo?
Do
do
Postaram się, postaram
państwa.
Pan P O!
się dźwignąć ten temat.
No Ganczara pan rolnik, no przecież.
Tak, tak.
Postaram się dźwignąć ten temat.
Pytanie byłoby do P S L-u, jeszcze raz zaznaczam, ale nie ma państwa z P S L.
Myślę, że tak. Pytanie byłoby fajnie skierowane do ministra rolnictwa tak naprawdę. Natomiast jeżeli mówimy o lubuskich rolnikach, to w tym roku faktycznie wystąpiły wszystkie w zasadzie klęski, jakie były możliwe. Myślę, że rolnicy otrzymali przede wszystkim, bo mamy program dopłat do ubezpieczeń w rolnictwie. Część rolników ma ubezpie- miała ubezpieczone swoje zbiory, więc otrzymała odszkodowania. I ta grupa na pewno jest w miarę usatysfakcjonowana, może nie jest szczęśliwa, ale usatysfakcjonowana, bo otrzymała odszkodowania. Poza tym coś tam jeszcze w polu zostało, zebrała. Ceny są w miarę przyzwoite, jakby nie rzec, że dość wysokie, więc yy, myślę, że wielkiego uszczerbku na, mówię o gospodarstwach towarowych, towarowych.
A co o sprzedaży tej ziemi?
O przymusie,
Właśnie
Jeżeli chodzi o
o
tutaj
sprzedaż ziemi, w tej chwili w Senacie jest szesnasty projekt ustawy o ustroju rolnym.
wykupu.
Mam nadzieję, że no, niestety ten Senat już nie zdąży jej chyba przegłosować. Następny parlament, gdzie, gdzie się mówi, że rolnicy dzierżawcy będą mogli wykupić swoje dzierżawy, wpłacając dziesięć procent wartości i rozłożone to
Nie chyba, tylko...
Będą musieli, będą musieli wykupić.
pozostała kwota. Ja myślę, że znaczy nie będą musieli, bo nikt nikogo
No ale...
No bo jak nie, to co się stanie wtedy?
No ale...
wygasa dzierżawa i być może, być może znajdzie się nabywca.
Zostaną sprzedani.
Jest to, powiedzmy tak, w momencie, kiedy weszliśmy do Unii Europejskiej, zgodziliśmy się na to, że w dwa tysiące szesnastym roku otwieramy rynek ziemi na kraje członkowskie.
Można renegocjować.
dwa tysiące szesnasty rok jest za pięć lat, więc mamy Polacy rolnicy i polski rząd i Polska Agencja Nieruchomości Rolnych ma pięć lat na to, żeby uporządkować sprawy własnościowe. I tutaj musimy to zrozumieć. Jeżeli tego nie zrobimy, w ciągu pięciu lat otwieramy nasze granice, przy, przyjeżdżają znacznie bogatsi od nas obywatele Unii Europejskiej, nie tylko rolnicy, którzy będą swobodnie z nami konkurować w zakupie ziemi. Więc to, że my musi, powinniśmy wykupić ziemię jako rolnicy, jest ewidentne.
A czy rolników stać na to?
Kwestia tylko, na jakich warunkach, i tutaj jest rola polityki państwa. I myślę, że ja jako, jeżeli państwo by y, zagłosowali na mnie, jestem w tej dziedzinie, myślę, że dość dobrze wyspecjalizowany i wiem, co należy zrobić, żeby rolnicy dzierżawcy czuli się bezpiecznie.
Chce pan na tą odpowiedź?
No odpowiedź jest taka jak, jak premiera Tuska w expose. Jak dacie mi władzę, to ja wam pokażę, jak wam dobrze zrobię. Więc tu jest cztery lata, cztery lata rządów Platformy i, i P S L-u i ten problem nie został załatwiony, a dzisiaj jest sytuacja tego typu, że agencja wysyła do rolników dzierżawców informację, że albo, albo wykupują te grunty teraz, a jak nie, to zostaną wystawione te grunty do sprzedaży po wygaśnięciu ich umów dzierżawy. I problem jest niezałatwiony i on jest palący i był palący już pół roku temu, rok temu. E, ko-, rząd koalicyjny nie zrobił w tym kierunku nic. Wymyślił tylko tyle, że grunty trzeba sprzedać, sprywatyzować, bo z tego tytułu do budżetu będą wpływy w wysokości dwóch miliardów złotych i to jest najważniejsza rzecz, nie patrząc na to, czy rolników dzisiaj stać na te grunty, czy ich nie stać. Pytanie brzmiało, co dalej z tym?
Będzie prowadzony preferencyjny kredyt konsolidacyjny.
Teraz to ja wprowadzić
Dobrze.
No dobra, teraz nas...
Ja...
To znaczy ja może jeszcze ripostę powiem,
Dziękujemy bardzo.
Tak, bo to jeszcze...
bo mamy do, do wyboru, albo będziemy kontynuować dzierżawę i za pięć lat, kiedy umowy się będą kończyć, rolnicy Unii Europejskiej będą się domagać egzek-, egzekwowania prawa międzynarodowego i wtedy stracimy w ogóle ziemię w Polsce. I musimy tą ziemię niestety sprywatyzować. To jest rozwiązanie.
Nie, ja się, ja się z tym zgadzam, jeszcze jedno zdanie, tylko pod warunkiem, że nie może być tak. Albo pan kupuje, albo nie. Albo pana wysprzedamy, czy pan chce, czy nie chce. I to jest, i to jest postawienie rolnika pod ścianą, a wielu rolników ma trudną sytuację w tej chwili i na to ich nie stać. Ma, ma wzięte kredyty, nie ma, bo, bo ten pomysł jest, ten,
Z tym też się z panem posłem zgadzam.
No to się zgadzacie.
ten pomysł był od nie, niedawno wprowadzony, niekonsultowany z agencjami, czy rolników na to stać.